Jedyneczka delikatnie. Mało powietrza, cholera. Niewyregulowany gaźnik i tak to właśnie się dzieje potem, że jak dodaję gazu, to mi go dusi całego. Albo jak jadę szybciej, to mi strzela z gaźnika. Choinka jasna. Więc muszę tak go delikatnie muskać. Jezus Maria, jak go szkubie szpatnie.
Pogoda ładna, -3 dzisiaj mamy. Więc jak na wożenie idealna pogoda. Pojedzie? Pojedzie. Trzeba zgasić, bo hamulca oczywiście nie ma. Stój też, ty cholero. I na biegu zostawić. No, naładowałem dzisiaj tego dość dużo. Ale to z tego, że jest ziemia zmrożona i mogę trochę tego załadować. Ciekawe, jak długo mi wytrzymie ta deska, bo już jest tak wygięta. Ciekawe, tam Kasi moje kaczki chodzą. <laughs> Trzy kaczki. Rolnik sam w dolinie. No, nie jest źle. Damy kamerkę gdzieś tutaj na słupa. Pewnie paliwa nie będzie. Tak to na razie tu mamy. Tutaj. No, trochę tego jest. Zaraz to pokażemy od środka, jak tam wygląda. I wszystko będzie wiadome. Dobra, tak to wygląda od środka. Tu zrzucą, tu se układą, jak mi się chce. A tu jest półka na taką drobnicę. Ale to nie zawsze używam.
No i taki tu mam swój codek na drzewo. No takie dwie przyczepy jak tu jest, to tu jest pełne pod całą świetlówkę, można powiedzieć, więc jak to tu wsypię, nie wiem, czy będę układał, ale no. Ale coś i tego mam, więc spokojnie, póki jest na minusie, to się dobrze wozi, bo widzicie, fajnie się ujechało i no tu mam taki zapasowy jeszcze corek, bo widzieliście go wcześniej, a nie mówiłem o nim. To jest taki, aby przed robotą mi się śpiechało, a trzeba było kapkę naciepać, to mam tutaj. No. Dobra, co jeszcze nowego? Jeszcze jest taką maszynę, inkubatorek zakupiony z półautomatem na 56 jajek w półautomacie lub na 80, jak się wyciągnie ten cały koszyczki. No. Wszystko niby działa, świeci, świeci, temperaturę pokazuje, więc nie jest źle. Tu ma jakieś tam swoje rupiecia, więc spoko. Tam mam pszenica, owies, śruta mieszana. Widać to tam? Tam jeszcze płatki owsiane i jakieś tam witaminy do kaczek, gęsi. Mam tylko 3, ale jajka zaczyna wiosnę znowu nieść, to może tu wsadzę coś do inkubatora. Na razie mam napytane 40 czy 60 jajek, teraz nie pamiętam. Na poniedziałek kurzyk, więc będziemy tutaj aplikację robić w pełni. No i zaczynamy, próbujemy, jak to wyjdzie. Jak wyjdzie, to wyjdzie, jak nie wyjdzie, to będziemy widzieć dalej. No i temperatura się podnosi, 19,2. Już mamy, może jak będzie potem pierwsze klucie, o ile to wyjdzie mi, to bym gdzieś tu kamerę z boku dał na to całe. No, w sumie by to objęło chyba nawet, jakby ją tu dać na timelapsa. Fajnie by to wyglądało. Więc taka jest maszynka. Więc jeszcze jest sterowana jest z IRDY, z telefonu można przez aplikację. Aplikacja płatna 50 zł, chyba że kupuje się w inkubator, to się dostaje dostęp do tej aplikacji darmowy. Jeszcze go muszę zdezynfekować. Przed użyciem to jeszcze muszę nabyć jakiś do dezynfekcji i że w sklepie rolniczym to spokojnie kupię. Dwa wieczniki jeszcze, no i taki. Myślę, że będzie spoko. Jak na pierwsze klucia. Po prostu zapomniałem w garażu, znaczy zapomniałem, nagrywa sobie już tam, bo idę ku drzewu, a takie przyszły 3 torby. Są strasznie zdziczałe, ale szykowne. Tamta pod krzokiem, co jest, o ta. To jest, co wydziobuje teraz, co zubie, to jest kaczka. Jednego kaczora muszę ubić, nie wiem którego jeszcze, muszę ich zważyć. Jednego muszę ubić, chociaż jajka niesie i może na lęgi by były Może na lęgi by były dobre. No i tak se tu są tu, bo na ich ogrodzie śnieg mi ciągle siedzi. Nie wiem, czemu tak jest, że tu jest ok, gdzie mam rekreacyjną część, a tanka jest syf i gospodarka, to musi być zamrożone furt. Ale niech se pochodzą, póki że w domu, to niech se łażą. Dobra, wracamy do drzewa. I taka akcja na dziedzinie, że teraz to muszę poukładać. Taką grodziówkę sobie muszę postawić, bo inaczej to mi będzie wszystko wpadać.
Kurwa, wić. No to w sumie chyba tyle. Końcówkę już nagram telefonem. Tyle już z tego odcinka. Całego kaczki zagonione. Dropią się tutaj. A ja jeszcze tylko do szopy sparkuję traktor. Jeszcze muszę oczywiście zatankować, bo jak zawsze brakło paliwa i w sumie na tyle. Myślę, że wam to zmontuję do paru dni i będzie na YouTubie. Dobra. Dzięki wszystkim za uwagę. Do zobaczenia. Cześć.